Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Darz Bór. Chciałbym zajebiście, ślicznie podziękować tym, którzy to obejrzeli, tym, którzy mają siłę to oglądać, słuchać, nie? Pamiętajmy, dbajmy o lasy, las płonie szybko, rośnie wolno. Pozdrawiam cię, Esmer, pozdrawiam wszystkich leśnych towarzyszy, niech się darzy. Moje podziękowania leśne. Pejsów nie ma skin. Glaca w słońcu błyszczy, jakby kombajn kosił. Jest mi bardzo miło. Dziękuję Państwu jeszcze raz ślicznie i serdecznie za oglądanie moich filmów. Ja zabieram się w dalszą podróż. Kurtka DPM, jak wspominałem, British Army, Smoke Windproof, nóż Mora 2000, polecam. I dziękuję ślicznie i pozdrawiam leśnych towarzyszy. Darz Bór! Tu sobie jeszcze przespacerujemy.